Anastazji.
Nie. Nie, jeszcze nie ma.
Jak zwykle e, kolejność jest dynamiczna, nastąpiły pewne zmiany. Ja muszę tu chwilę pogadać, bo artystka jeszcze nie jest gotowa, wyciąga pieluchy nerwowo z torebki. My tymczasem e, z tych ponurych lat trzydziestych w Polsce przenosimy się zgrabnie w lata sześćdziesiąte w Ameryce. Nazywana najwyższą kapłanką soulu, Nina Simone miała w swoim repertuarze wiele ponadczasowych przebojów, ale jeden z nich wybrała artystka, która właśnie się przygotowuje i za chwilę tutaj już będzie mogła wejść na scenę. To jest pieśń o niedobrym mężu. No, nie najlepszym w każdym razie.
Nie miał być dobry.
Ale, żeby nie było nudno, artystka pragnie tą piosenkę zadedykować swojemu mężczyźnie.
Nie za, właśnie jemu nie.
A co zrobić?
Nie zadedykować mu.
Ona śpiewa tą piosenkę, ponieważ mężczyzna, który jej się przytrafił, kompletnie nie przypomina tego mężczyzny z piosenki i po prostu jest super. W związku z tym Anastazja już kończy i może wejść na scenę. Zapraszamy.
Ten? Okej. Okay. Ja mam, ja mam taką sprawę, ponieważ miała być tutaj ze mną jeszcze jedna osoba. Nie będę wymieniała z imienia i nazwiska, bo to jest nieistotne. Yy, mogę powiedzieć inicjały F jak Filipiny, M jak Madera, ale to i tak wam nic nie powiem. Yy, dlatego mam taką prośbę teraz do państwa. O taką, no taką małą prośbę. Zademonstr- Chodzi o to, żeby klaskać.
Tak jest.
Ale nie tylko po, ale też w trakcie. I nie tylko entuzjastycznie, ale też schematycznie. I zaraz przedstawię schemat, dobrze? Schemat jest taki. I możecie też y, użyć nóg. To też byłoby wskazane. Pewnie nie będzie ich słychać, ale dla podtrzymania rytmu będzie łatwiej. Więc no, pokażę nogi i ręce też. Uwaga.
Czujemy to.
I przez cały czas. Naprawdę.
A jak się zgubimy?
Dobrze, po prostu w którymś momencie wejdę, dobra?
Dobra.
Be my husband, I'll be your Be my husband and I be your wife. Be my husband, I be your wife. Loving only you for the rest of your life. If you promise you will be my man. If you will promise me you will be my man. If you promise you will be my man, I will love you the best I can. Oh, daddy, nana, love me good. Oh, daddy, nana, love me good. Daddy, oh, daddy, oh, daddy, oh, oh. If you want me to, I cook and sew. If you want me to, I will cook and sew. If you want me to, I cook and sew. Outside of you, there is no place to go. Stick to the promise, man, that you made me. Stick to the promise, man, that you made me. Stick to the promise, man, that you made me. That you will stay away from Rosaline. Oh, daddy, nana, love me good. Oh, daddy, nana, love me good. Oh, daddy, nana, love me good. Oh, daddy, love me good. Please don't treat me so doggone mean. Please don't treat me so doggone mean. Please don't treat me so doggone mean. You are the meanest man I have ever seen. Oh, daddy, oh, Daddy, oh, daddy, be my husband, be my man, be my husband, be my man, be my husband, I'll be your wife, loving only you for the rest of your life. Oh, daddy, oh, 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 daddy, oh, oh, daddy, oh.